Nie to mi. Na pewno go nie zauważyliście, nie zauważyliście kogo. Steal a Brainrot. Wiecie, co ja dzisiaj kupiłem typitopi, ale mi go ukradli? Jak to ty oglądasz, Leon za mną siedzisz na ławce, no to fajnie, no to właśnie dasz mi, bo zobacz. Mój nick jest taki o. A moja baza jest taka o. Ja będę grał Steal a Brainrot, a wy dołączcie, pa!